Wherever love goes, there is also misery.
To, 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 tak. Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, witam was serdecznie w następnym odcineczku z gry się Nostale na Nosbycie. I tutaj idziemy na Rainbow Battle, ale oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapki, pięknym oczywiście prostokąciku. Teraz mordeczki, wielka chwila. Wielki test nowego E Q podciągania resa. Aktualnie ściągam tylko dziewięćdziesiąt resa. Tylko dziewięćdziesiąt resa. Mm, bo jednak tutaj trochę brakuje. No. Więc zobaczymy, jak to będzie się prezentowało na, prezent na ściąganiu resa dziewięćdziesiąt. E, dziewięćdziesiąt to jest dość sporo, nie będę ukrywał. Już nikt nie będzie posiadał tak sporego resa, żeby mnie w ogóle utrzymać. <laughs> I tutaj też posiadam taką fajną kuszę, tylko żeby dawała H P siedemnaście w sumie, prawda? Bo wtedy mam taki build na B M-ie. sto atak, dziewięćdziesiąt dwa H P, zawsze coś fajnego. Lepsze to niż nic, prawda? Dobra, więc trzeba się przygotować na to. Tak, zaakceptowałem i czekamy. Czekamy. Miejmy nadzieję, że będą ludzie. <laughs> I tak myślę, żeby tutaj się odpalić normalnie z czerwonym buffem, żeby być jak tutaj najwięcej, bo to da mi water element, bodajże żółty buff go nie dawał. No jak widzę nie daje, ale wtedy tracę też na defie. No ogólnie w-, tutaj w takim buildzie też jestem taki niezbyt tankowaty, bo jednak, e, zrezygnuję ze wszystkich możliwych opcji. Dobra, jaki mamy? Mrok mamy. Idealnie, mamy mro-, mrok, ogień, a ja biję z wody. Ja będę bił najwięcej. To jest mega. Dobra, zacznijmy tak na tym żółtym bufie. I lecimy. Zobaczmy, jak to będzie. Ja pitole, co ja robię? O nie, ten Najka to pewnie jakiś mocny, co? <laughs> Czekajcie, czy... Oni kogoś mają w teamie. Czekajcie, gdzie scout tu jest? Halo? <laughs> Ale ja biję! No to są obrażenia nie z tej ziemi. <laughs> Ja pitole. <laughs> Dobra, bijmy sobie tutaj nią. Jaką jestem drużyną? Jestem czerwoną drużyną. I ogólnie powiem, że ta Rainbow Manda jest dość, kurde, broken.
No nie będę ukrywał. Kurde, trzymajcie kciuki, abyśmy to zbili! Halo! Dobra, nice. Dobra, nice! I teraz patrzcie. Ła- zmieniamy to. Co? Przecież miałem to tylko ten na kimś innym. Co jest nie tak? Halo! No nie będę ukrywał, ten Rajka jest bardzo broken. Kurczę, halo! Halo! Umarłem, ale on mocno bije! Nie no, ten... Nie no, ten akurat Sin ściąga mi resa chyba, tak? sto sześćdziesiąt resa to prawdopodobnie będzie mi go ściągał. Niestety. Ale jesteśmy jednak na plusie, mimo wszystko jesteśmy na plusie. Teraz bym sobie na szybko odpalił czerwonego buffa, żeby bić jeszcze więcej. Szybko odpalamy czerwonego buffa i będziemy lecieli. Kurczę, ktoś do mnie pisze o takiej godzinie. Halo. Jak tak można? Dobra, lecimy. Czerwony buff odpalony. dziewięćdziesiąt dziewięć atak. Yy. Prawda jest taka, że jak ja uderzę, to się dzieją cuda, naprawdę. Bo ja mogę go tak naładować. I teraz patrzcie. Kurde, on jest za szybki. <laughs> A co to było? Skok Spidermana, naprawdę. E, Go Manda, okej. Okej. O, dobra. Fokusujemy B M A, bo nie jest łatwiejsze do zabicia. <laughs> No i tutaj jedynie zostaje tutaj ten najbardziej potężny. W sku-, w sumie... Żal tego dajki, co? Coś tak myślicie? <laughs> O nie! Naładowałem go!
Ja pitol. Halo? Ajajaj, jakiego mamy S sto siedemdziesiąt siedem? No tutaj brakuje mi jednak zdecydowanie movement. No nie będę ukrywał. Umieram! No. Stało się, stało się. Come here. To też piszę tylko na grupie? A no to rzeczywiście tylko na czat na grupie jest zaznaczone. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy. Czemu mam, nie mam pełnego zdrowia? Dlaczego tak? Kurczę, na, na tego typa to sobie zmienię resa. O kurde. A! Dobra. Kabum! Kabum, ty! Przegramy jeszcze to! Nie! Halo! To nie o to w tym chodzi. <laughs> Nie no, bardzo twardego Sina mają, no nie będę ukrywał. Bardzo twardy jest ich Sinek, bo tutaj chyba jednak moje ściąganie <laughs> resa nie będzie tak działało. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Yy, dobra, tam jest ten typek, więc lecimy za nim. Trzeba go szybko zbić, bo on akurat będzie łatwy do zbicia.
W sumie mnie zastanawia taka jedna rzecz, jak by się prezentował B, na przykład wojownik, który ma build y, atak H P. W sumie to byłoby śmieszne na wojowniku, no nie będę ukrywał. I jump! Dobra. So close. Stun? No, tak myślałem, że będzie stun. Dobra, kabum! Dobra, lecimy dalej. Eee, oj, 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 oj. Trzeba się skupić na tym mm, sinku. Oj, oj, oj. Ty! Haha! Jeszcze go sprzątnąłem! Ja pitole, jaka planteka! Dobra, uciekam, uciekam. Szybko jeszcze tego typa trzeba dobić. Dawaj, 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 dawaj. Lecimy, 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 nie śpimy. Dobra, teraz ja umieram. Dobra, mam stuna. Nie, no nie. Red team. To chyba już ostatnie odliczanie. Tak, dwadzieścia sekund, dwadzieścia sekund. Wygraliśmy to w sumie, na to wychodzi. Tak! I właśnie o to mi chodziło. Aby to wygrać. <laughs> Ja pitole, co tu się dzieje? Dobra. trzy, dwa, jeden. Kto wygrał? Gratulacje! Mm, you won this sample battle. Jest! Znakomicie o to w tym wszystkim chodziło. I mamy kolejną skrzynkę, którą wypadałoby otworzyć. I co robimy? Otwieramy i sprawdzamy. <laughs> Nie, to, to nie o taką nagrodę chodziło. Ale mimo wszystko, ludziska, dziękuję ślicznie oczywiście za uwagę. Pamiętajcie oczywiście, mordeczki, o zostawieniu łapki w soczystym oczywiście prostokąciku. No i oczywiście mordeczki z mojej strony to będzie wszystko. Więc oczywiście strzała.